No i co się okazuje? Że bardzo wielu moich pacjentów ma za dużo tych bakterii, które uważamy za dobre. Bo ja robię takie bardzo specjalistyczne badania.
Dzień dobry, witamy Państwa. Monika Richardson i doktor Magdalena Cubała-Kucharska. Witamy na kanale YouTube, na którym rozmawiamy trochę o praktyce medycznej pani doktor, trochę o jej książkach. A dzisiaj i teraz chciałabym porozmawiać o problemach z jelitami i o tym, co mogą jelita nam w życiu zepsuć.
Mogą strasznie nam rozrabiać. Zauważyliście może, że coraz więcej osób skarży się na jelita, dlatego że ja jestem lekarzem od trzydziestu lat i zdecydowanie widzę, w miarę jak e, praktykuję, że coraz częściej pacjenci zgłaszają się z problemami jelitowymi.
Jelitowymi. Mhm.
A na przykład mogą być to różnego rodzaju wzdęcia, mogą być to zgagi. Wiecie, co to jest zgaga? To jest jak przełyk pali na skutek cofania się kwaśnej treści żołądkowej.
Mhm. Mhm. Pokarmu, tak. Mhm.
Mogą to być po prostu jakieś nieokreślone dolegliwości, bóle brzucha,
Bóle brzucha, bóle w dole brzucha, problemy z trawieniem generalnie, prawda? Czyli też z wypróżnieniami, zaparcia.
problemy z trawieniem, z wypróżnieniami, albo biegunka, albo zaparcia.
Mhm, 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 mhm.
I to niekoniecznie musi być jakaś straszna choroba, tylko po prostu bardzo psujące codzienny komfort życia sprawy.
I co to może oznaczać?
Ehm, czy mówią Wam coś tajemnicze nazwy SIBO, SIFO i I M O?
Niewiele, powiem szczerze.
Niewiele, prawda?
Mhm.
E, A to nie są nazwy U F O, które wylądowało w, na polu w Markach, tak, ani rakiety międzyplanetarnej, tylko to są w tej chwili obowiązujące nazwy dolegliwości żołądkowych, właściwie jelitowych, które mam zamiar w tej chwili Państwu wytłumaczyć.
W naszym ogródku. Mhm.
A problem polega na tym, że w jelitach mamy towarzyszy. Ci nasi towarzysze to są bakterie. Jeżeli one znajdują się w odpowiedniej części jelita, czyli w jelicie grubym, jeżeli są to bakterie, które są po naszej stronie,
Czyli odpowiedni rodzaj bak- tych bakterii i w odpowiedniej ilości, jak się domyślam.
odpowiedni rodzaj bakterii w odpowiedniej ilości, to w tym momencie one rzeczywiście regulują naszą odporność, wspomagają w regulacji trawienia.
Okej.
Bardzo tutaj dużo dobrych rzeczy nas robią, łącznie z produkcją witamin, nawet witamin z grupy B, witaminy K, więc Też przerabiają, metabolizują nasze hormony i tak dalej.
Mhm.
Natomiast jeżeli te bakterie powędrują sobie do miejsca, do którego nie chcielibyśmy, żeby poszły, a to w tym momencie mamy problem. Gdzie te bakterie mogą iść? One sobie na przykład mogą zagnieździć się po pierwsze w nadmiarze w jelicie cienkim. Oczywiście w jelicie cienkim także, także mamy bakterie, tak.
Też są bakterie. Mhm.
Natomiast jeżeli jest ich nadmiar, to robi się tłok. Jelito cienkie troszeczkę inaczej jest skonstruowane. Ono zresztą pokryte jest takimi bardzo ładnymi kosmkami, które mają za zadanie właśnie tam trawić, wchłaniać i tak dalej.
Mhm.
Trochę bakterii w jelicie jest pożądane, natomiast jak jest ich nadmiar, one niestety produkują różnego rodzaju metabolity, które po pierwsze wchłaniają się z jelita i mogą być dla nas toksyczne, a poza tym niszczą te kosmki. I to jest mniej więcej tak, jakbyśmy nawozem przepalili trawę. Jeżeli damy tego nawozu za dużo, to będą takie spalone miejsca na zielonej trawie. Tak więc mniej więcej tak właśnie te bakterie wypalają nasze kosmki jelitowe. Mimo że teoretycznie to mogą być dobre bakterie. Natomiast gatunki to już jest zupełnie inna sprawa. Ja myślę, że medycyna troszeczkę właśnie zaczęła fragmentować pojęcia. Z jednej strony to jest fajne, bo mówi nam, co możemy leczyć, ale z drugiej strony to jest bardzo mylące. W związku z tym SIBO, SIFO, I M O.
Mhm.
SIBO to jest zespół rozrostu bakteryjnego w jelicie cienkim, a SIFO to jest zespół rozrostu grzybiczego w jelicie cienkim.
Mhm.
Jak mówiłam, mamy jelito cienkie, jelito grube, i nam różne inne jeszcze aspekty, ale dzisiaj o nich nie będę wspominała.
Mhm. Mhm.
I mamy jeszcze zespół rozrostu takich bakterii, które produkują metan, czyli metanogenów, też w jelicie cienkim. No to głównie mówimy o jelicie cienkim.
Mhm.
Niedawno to jelito cienkie w ogóle nie było dostępne badaniom. Wiedzieliśmy na przykład, że po operacjach, gdzie były jakieś zespolenia jelitowe, może się na przykład wytworzyć taka ślepa pętla i tam będą te bakterie buzowały. Teraz okazuje się, że taką ślepą pętlę w zasadzie co drugi człowiek ma, czyli właściwie to nie jest, to nie jest, to jest nic, nic dziwnego w tej chwili.
Ma, okej. Nic dziwnego. Mhm.
I teraz jakby ja to nazywam tak, że jesteśmy przenawożeni. E, Problem polega na tym, że bardzo często mamy te wszystkie rzeczy naraz. I jeżeli sobie segregujemy te rozrosty bakteryjne różne, czy tam rozrosty grzybicze i nie bierzemy pod uwagę, że praktycznie rzecz biorąc, jeżeli podleczymy jedną grupę bakterii, to druga mówi hej, ale tak, my żyjemy i mamy, o wreszcie mamy miejsce, prawda, żeby rozłożyć swoje graty.
Ale my żyjemy. Mhm.
<laughs> To będzie nasz nowy domek.
Mhm. Mhm.
Więc y, po prostu robimy tak, że jakby pogłębiamy tą nierównowagę.
Jest niesamowite zjawisko, które obserwuję u swoich pacjentów. Wysyłam do Stanów, no, są tacy, którzy wysyłają do Niemiec, ale generalnie w Polsce te badania dopiero zaczynają, tak raczkują, aczkolwiek ja mam nadzieję, bo we Wrocławiu zaczyna się takie badania robić, więc prędzej czy później będą takie, także i polskie.
Mhm. Raczkują. Mhm. Mhm.
Czyli po prostu jakby różnicowanie grup bakterii przy pomocy takich technik właśnie P C R. Wszyscy wiemy, że P C R to już jest taka zaawansowana technika sekwencjonowania genetycznego.
Mhm.
No i co się okazuje? Że bardzo wielu moich pacjentów ma za dużo tych bakterii, które uważamy za dobre. Czyli e, na przykład e, m, m, mówimy o bakteriach probiotycznych, bo ja nie wiem, czy w ogóle wiecie, co to jest probiotyk. Ty wiesz?
Nie.
Nie?
No wiem, że to trzeba brać.
Tak, że to jest taka osłona, dobra bakteria i w ogóle.
<laughs> Że to każdy lekarz to zaleca, tak.
A probiotyk to jest po prostu bakteria, która została wyizolowana z żywności i ona jest z mleka najczęściej i ona podawana jest w osiągnięciu, w celu osiągnięcia jakiejś tam poprawy, dlatego że bakterie teoretycznie, dobre bakterie powinny stymulować nasz układ odpornościowy. Jest dużo badań na ten temat. Co jednak zdarza się, jeżeli tych bakterii dobrych jest za dużo?
Jest za dużo. Mhm.
Hmm?
No, przypuszczam, że to samo, co gdyby to były złe bakterie.
Przepraszam, w jogurcie, prawda, mamy, mamy dużo bakterii, no i nam zachodzą procesy fermentacji, więc wyobraźcie sobie, że jeżeli mamy taką właśnie fermentację w jelitach nasiloną,
Mhm. Okej. Troszkę gnijemy od środka.
tak, to troszkę gnijemy od środka. Przede wszystkim musimy sobie pomyśleć o tym, że nasze jelito to nasze korzenie.
Mhm.
Takie my mamy korzonki zamiast na zewnątrz, to mamy korzonki takie właśnie skierowane do środka, prawda?
Mhm.
I my po prostu wszystko, co tam trafia do tych jelit, musi być właśnie tak.
To do mnie bardzo przemawia, bo ja mam fioła na punkcie roślinek, więc jak sobie wyobrażę siebie jako taką osobę z korzeniami do środka, to chcę zadbać o to, żeby one były zdrowe, twarde, jędrne i żeby wszystko było świetnie z nimi.
Dokładnie. Tak, korzonki od środka. Dokładnie. W związku z tym tutaj właściwe proporcje tych bakterii są bardzo kluczowe. I my na razie mówimy jeszcze o bakteriach dobrych, a nie wspomnieliśmy o grzybach. I teraz bardzo się rozpowszechniło takie pojęcie, którym jest kandydoza i najczęściej też kandydoza jest przyjmowana z dużym sceptycyzmem przez środowisko medyczne, dlatego że rzeczywiście były czasy, kiedy grzyby chorobotwórcze czy candida była tylko właściwie takim jednym z mieszkańców naszego jelita.
Mhm. Mhm.
Ale słuchajcie, teraz trochę się to zmieniło. Teraz rzeczywiście tych przypadków kandydozy jelitowej jest coraz więcej i w tym momencie mamy rozrost grzybów w jelicie. Bakterie i grzyby konkurują oczywiście ze sobą o pożywienie, więc nie należy lekceważyć pojęcia kandydozy.
Mhm.
Problem polega na tym, że SIBO, SIFO i I M O, te nazwy powstały w oparciu o techniki badawcze.
Mhm.
Więc robimy sobie testy oddechowe, I na podstawie tych metabolitów, które bakterie wydzielają, dowiadujemy się o tym, co tam w nas mieszka.
Mhm.
Natomiast nie ma testów oddechowych na wszystko. Więc przykro mi bardzo, ale oczywiście fajnie, że są takie narzędzia, dobrze, że one istnieją. Natomiast one nie identyfikują każdego z możliwych problemów. Na przykład badanie grzybów przy pomocy testu oddechowego nie wyjdzie.
Nie daje rezultatu.
Tak, a potem wyobraźmy sobie, że leczymy bakterie, bo test oddechowy nam wykazał, że mamy, załóżmy tam SIBO wodorowe, ale proszę o tym to poczytajcie w moim e-booku, bo już nie będę tutaj się rozdrabniała na te tematy.
Mhm. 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 Mhm.
Natomiast nie adresujemy w tym momencie problemu kandydozy i ta kandydoza nam się tam w tym momencie rozwija. Albo na przykład może być tak, że w jelicie cienkim lub grubym zamieszkają bakterie patogenne, chorobotwórcze. I one będą produkowały już bardzo konkretne toksyny, między innymi takie jak amoniak.
Mhm. Mhm.
Takie toksyny bardzo obciążają nam wątrobę i niestety mają wpływ na pamięć, rozumowanie, logikę. Na przykład bardzo stara choroba, która właściwie została zdiagnozowana jeszcze przez Hipokratesa, to jest encefalopatia wątrobowa. Encefalopatia, czyli cierpienie mózgu, encefalopatos.
Mhm.
Dobrze, że została zdiagnozowana przez Hipokratesa, bo, bo nie wiem, czy w dzisiejszych czasach by się utrzymała, ale już, już ją, już ją mamy.
No właśnie, podważono by na pewno jej istnienie.
I okazuje się, że po prostu pacjenci, którzy mają chorą wątrobę, taką procesy zwłóknienia lub marskości wątroby, mogą rozwijać zaburzenia poznawcze. I wyobraź sobie, Monika, że pacjenci, którzy mają za dużo tych dobrych bakterii, też mogą rozwijać zaburzenia poznawcze. Okazuje się na przykład, że one co produkują? No kwas mlekowy. To są bakterie z mleka, one produkują sobie kwas mlekowy.
Mhm.
Fajnie, dlatego na przykład, że kwas mlekowy walczy ładnie z helikobakterem, tam jest parę różnych innych rzeczy, dla których to jest korzystne.
Mhm.
Natomiast jeżeli ten kwas mlekowy przedostanie się nam do krwi, to co mamy? Mgłę mózgową, zaburzenia myślenia.
Mhm.
I bardzo często jest tak, że pacjenci z chorym jelitem a, przychodzą do lekarza i dostają leki na depresję.
No tak.
Tak.
Zamiast y, potraktować swoje jelita czymś.
Tak.
Ale rozumiem, że to nie jest coś, co jest nieuleczalne, to wszystko, o czym dzisiaj mówimy, czyli te, ten przerost bakteryjny. Jego po prostu można potraktować antybiotykiem.
Tak, są całe procedury leczenia antybiotykowego. Są też procedury takie, bo też pamiętajmy o tym, że przewód pokarmowy jest tak skonstruowany, że jest autostradą jednokierunkową.
I zawsze jest ta droga do wyjścia, proszę.
Mhm.
A więc też przy okazji trzeba wspomagać ruch, żeby jelit, żeby rzeczywiście to wszystko szło w stronę wyjścia.
Robaczkowy. Mhm. Mhm.
Ten ruch to się nazywa wędrujący kompleks motoryczny.
Okej.
Taki wędrowiec, wyobraźmy sobie, z tobołkiem, ale tak naprawdę to jest dozorca, który wymiata po prostu wszystko w właściwym kierunku.
Mhm. Bo jak nie, to zostanie się to w charakterze złogu, tak?
Więc tak, tak, dokładnie. I często jest tak, że bakterie patogenne, bardzo zresztą częste, bo u nas jest na przykład w Europie bardzo częsta infekcja taką bakterią o tajemniczej nazwie Campylobacter.
Mhm.
Ona jest zresztą przyczyną bardzo dużej ilości właśnie takich biegunek sezonowych i tak dalej. To się słabo diagnozuje. I taka bakteria raz złapana może po prostu zaburzyć, odwrócić tą naszą autostradę i sprawić, że te jelita tak trochę mają fali wstecznej, tak, nie najlepiej funkcjonują.
Nie najlepiej funkcjonują, tak.
I wyobraźcie sobie, że też jakby to jest super ważne w leczeniu.
Mhm.
Także bez względu na to, jakby
Jakiego rodzaju dolegliwość mamy, tak?
jakiego, jakiego rodzaju dolegliwości mamy, musimy niestety zadać sobie zawsze pytania, czy jeżeli po przeleczeniu SIBO mamy dalej dolegliwości, czy przypadkiem nie ma tam jeszcze innych zaburzeń, które po prostu będą sprawiały, że te dolegliwości będą trwałe.
Mhm. Mhm.
Czyli pomyślmy o grzybach, pomyślmy o y, tych bakteriach innego rodzaju, metanogenach, bakteriach produkujących siarkowodór. Pomyślmy o tym, że może ten probiotyk, który bierzemy, wcale niekoniecznie jest dla nas dobry. Trzeba to sobie zaobserwować.
Mhm.
No i pomyślmy o tym, że trzeba wyregulować właśnie tą autostradę do wyjścia, proszę.
No najlepiej, żeby pomyślał o tym nasz lekarz, bo jednak my nie jesteśmy powołani do tego, żeby takie rzeczy wiedzieć. Oczywiście jest zawsze doktor Google, ale on, jak wiadomo, bywa zawodny. Natomiast ja jeszcze chciałam powiedzieć na koniec jedną rzecz, pani doktor. Otóż, jeśli nic nam nie dolega, to może najlepiej by było się nie leczyć. Ja niestety <laughs> znam bardzo wielu pacjentów, którzy nalegają na leczenie, chociaż tak naprawdę nic im nie jest.
Boże, ja jestem absolutnie za.
Mhm.
<laughs> Absolutnie jestem za. Dlatego, że ym, często bardzo dużo takich fajnych, drobnych wskazówek życiowych może nam pomóc, więc jeżeli wsłuchujemy się w swoje ciało, to słuchajmy tego, co rzeczywiście nam przeszkadza i spróbujmy też przy okazji jakoś tak wpływem mieć wpływ na nasz organizm przy pomocy trybu życia. Zastanówmy się, czy zmiana trybu życia nie może zmienić naszej pracy jelit, naszej pracy, naszego hormonu, więcej spacerów, więcej ruchu, więcej pozytywnego myślenia, mniej sprzątania.
I naszego samopoczucia.
Właśnie ja dzisiaj wpadłam w pułapkę sprzątania w domu i podniosło zdecydowanie mój poziom lęku. Od razu brzuch mnie rozbolał, ale nie, to akurat nie jest do leczenia.
Bardzo niekorzystny.
Natomiast rzeczywiście mm, pacjenci w tej chwili szukają odpowiedzi. Oczywiście masz rację, Monika, że powinien to leczyć lekarz. I tutaj bardzo proszę tak też uznać to.
Mhm.
Antybiotyki przepisuje zawsze lekarz. Natomiast jest bardzo wielu dietetyków w tej chwili, którzy też są bardzo, powiedziałabym, dobrze wyedukowani i biegli i często bardzo dużo środków naturalnych, które także mogą ten przewód pokarmowy uregulować.
Biegli. Mhm.
Więc stay tuned, bo będę o tym Wam mówiła w kolejnych odcinkach.
Doktor Magdalena Cubała-Kucharska, Monika Richardson, bardzo dziękujemy. Ciąg dalszy nastąpi.